Z ostatniej chwili. Przelatując obok systemów należących do skrzydlatej husarii, nasz reporterski ACP przechwycił sygnał pochodzący z systemu JAARN, który obecnie jest ogarnięty wojną. Wygląda na to, że sygnał jest nagraniem automatycznie odtwarzanym na wszystkich częstotliwościach.
Uwaga! Tutaj komandor Matajas Szaloglek. To jest wiadomość ze skrzydlatej husarii. Husarze, przybywajcie na wojnę do systemu JAARN. Przyda się każdy statek. Musimy jak najszybciej przejąć kontrolę nad systemem i rozgromić opozycję. Hetman wzywa was do walki. Pamiętajcie, że od waszej odwagi zależy nasza przyszłość.
Gwałtowna ekspansja frakcji to nie rozmowy dyplomatyczne, to krew, pot i łzy, które, jak słyszymy, właśnie przelewane są w systemie JAARN.